Smokowski i Jacek Laskowski. Już dosłownie za moment ruszamy z dzisiejszym spotkaniem w ramach rozgrywek ligowych. W tej chwili, Jacek, jedno jest pewne. Piłkarskich emocji nam tu nie zabraknie.
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy można snuć bez końca, ale najważniejsze jest zawsze to, co wydarzy się już na boisku. Tak więc oglądajmy.
Radzi sobie bramkarz. Wyciągnął się trochę, ale takie interwencje tylko wzmagają w nim pewność siebie.
Dowodzi swoich zdolności i dobrej dyspozycji. Pewnie i obrońcy poczują się teraz bezpieczniej.
Czeka na dośrodkowanie Lukaku. Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
A teraz uwaga, przechwycił piłkę. Zobaczymy, jak to wykorzysta. I próba De Bruyne. Dobra teraz interwencja bramkarza. Musiał się trochę wyciągnąć, ale ten strzał nie sprawił mu większych problemów.
Po tym można...
I bramkarz! Było groźnie!
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks. Doskonała reakcja.
Znakomicie teraz wyjaśnia groźną sytuację. Ciekaw jestem postawy De Bruyne w dzisiejszym meczu. Pewnie jak my wszyscy.
W polu karnym stanowi śmiertelne zagrożenie. Zawsze dokładnie.
Sędzia się nie waha i gwiżdże po tym zagraniu. Rzut karny. To może nam otworzyć wynik. Nie ma gola! Bramkarz wygrał tę wojnę nerwów. Akcja przerwana. Będzie wrzut z autu. Gra puszczona. Zastosowana korzyść w tej sytuacji. No cóż, jednak za mało korzyści w tym puszczeniu korzyści, więc sędzia cofa akcję. Rzut wolny. Bramkarz w opałach. No tak, bramkarz w tej sytuacji nie musiał się wysilać.
Tak, był bardzo dobrze ustawiony i widział, że ten strzał nie zmierza w światło bramki.
Będzie rzut wolny po tym faulu. Dobra decyzja arbitra. Dobrze to teraz zatrzymał ciałem. Wrzuca piłkę w pole karne. Piłka w rękach bramkarza. Niebezpieczeństwo zostaje zażegnane.
Świetne ustawienie golkipera było tu kluczowe, ale ten strzał też nie był szczególnie wymagający.
Belgowie mają rzut wolny. Za chwilę wznowią grę.
I oto piłkę ma Carrasco. De Bruyne za linię obrony. Wiktor Cyhankow. Teraz Zinchenko. Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę. Ależ okazja teraz! No, do interwencja bramkarza i piłka trafia w słupek. Romelu Lukaku. I bramkarz górą. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Zmarnowana teraz okazja z rzutu rożnego. Zagranie w pole karne. Malinowski. Courtois pokazał teraz najwyższą klasę. To musi wejść. Nie wierzę własnym oczom. Nie ma gola.
Jaka jest szansa obrony strzału z tak bliska, niemal zerowa, a jednak widzieliśmy to przed chwilą.
Przejmuje teraz spokojnie piłkę. No a teraz oddał piłkę w zasadzie za darmo. Cyhankow. Bez trudu radzi sobie z rywalem. Ma teraz dobrą okazję. No nareszcie! Cisnęli, cisnęli, doczekali się.
Ta bramka długo wisiała w powietrzu, ale wciąż byli nieskuteczni. Wreszcie mają to, na co zasłużyli.
Prowadzą zatem jeden do zera. Yannick Carrasco. Hans Vanaken. Belgowie szukają tutaj okazji. I De Bruyne przy piłce. Z piłką Yannick Carrasco. Umówmy się, nie było tutaj żadnego zagrożenia.
Jarmołenko. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. Zapowiadało się nieźle, ale powstrzymany ten kontratak. Ależ poszedł na przebój. Dobrze, teraz wrzuca na dalszy słupek. A i bramkarz był tu naciskany przez rywala, ale zdołał wyłapać to dośrodkowanie. Bardzo ważna interwencja. Jest potwierdzenie. Będziemy mieli dwie minuty doliczonego czasu gry. Na skrzydle pojawiło się sporo wolnej przestrzeni. Jeszcze mogą szukać dobitki. Cóż, była tu szansa bramkowa. Była i się zmyła. I koniec pierwszej połowy. A my zapraszamy. Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. Podanie do De Bruyne. Szukają wyrównania, ale nie podpalają się, grają cierpliwie. I zagranie teraz do Lukaku. Może teraz, może wyrównają. Pudło teraz. Mógł zrobić z piłką, co chciał.
I postanowił to wykorzystać w najgorszy możliwy sposób, to znaczy nie wykorzystać.
Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Proszę Państwa, gol! Belgia strzela bramkę!
O, chętnie zobaczę tę bramkę na powtórce.
Mamy remis. Jeden do jednego. Jarmołenko. Wiktor Cyhankow. I czy będzie gol? Ratuje zespół, przynajmniej na razie. Vertonghen świetnie ustawiony, nie przepuścił centry. Yannick Carrasco. Uwaga, otwiera się przed nimi okazja do kontry. Podanie do De Bruyne. Szansa, czy przełamie impas? Ależ mu to odebrał w kluczowym momencie. O, i to był książkowy odbiór piłki. To już ostatnie trzydzieści minut tego spotkania. Szansa! Będą prowadzić! Gol, proszę Państwa! Cios za cios! Znowu prowadzą!
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. No i dobry strzał głową. Czy w tej sytuacji golkiper mógł zrobić więcej? Raczej nie.
Gra wznowiona, a Belgia przegrywa. Czy jeszcze powalczy? Meunier z piłką przy nodze. I próba De Bruyne! Bramkarz teraz spokojnie, nie musiał się wysilać.
Gospodarzom rzadko jest dane powąchać piłkę. Rezultat widniejący na tablicy wyników mówi nam jednak, że to wcale nie posiadanie piłki gwarantuje korzyść, ale musimy na chwilę przerwać.
Broni, lecz to nie koniec akcji. No jednak nic z tego nie będzie. Rywale coraz bliżej, utrudniają rozegranie. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Meunier. Szukają jakiegoś wyłomu w defensywie. Jarmołenko. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy. No i teraz będzie zmiana. Na boisku zamelduje się nowy zawodnik. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Spokojnie teraz interweniuje Courtois. Carrasco. No i nawet nie drgnął bramkarz. Był pewny, że nic z tego nie będzie.
Od początku widział, że to uderzenie nie zagrozi jego bramce.
Awizowana jest pojedyncza zmiana. W zespole na pewno przydadzą się nowe siły. Wyszedł sam na sam, uwaga! Gol! Tak! Podwyższa prowadzenie, mają dwie bramki przewagi.
W tej bramce, którą teraz wspólnie oglądamy na powtórce, podoba się zwłaszcza ta siła wykończenia, którą strzał na pewno posiadał. Zupełnie jakby miał rozerwać siatkę.
Mamy więc trzy do jednego. Mamy strzał! Tak! Co za końcówka, proszę Państwa! Teraz będziemy tu mieli emocje do ostatniego gwizdka. Na tablicy wyników mamy trzy dwa.
Zinchenko. Są coraz bliżej przeciwległej bramki. Tu może być groźnie. Kopnął teraz piłkę w szesnastkę. I to już koniec akcji. Sytuacja wyjaśniona. Na trybunach atmosfera nerwowego.
Przerwijmy, bo jest groźna akcja.
I tak! Mamy wyrównującą bramkę w końcówce spotkania! Niezwykłe, z jaką determinacją zespół podjął skuteczny pościg w tym meczu. To był naprawdę imponujący pokaz mentalnej siły. No tak, oczywisty faul i sędzia dyktuje rzut wolny. Nadal remis, ale to ich wyraźnie nie zadowala. Spróbują teraz przechylić wynik na swoją korzyść. Co za refleks! Bramkarz ratuje im teraz remis w pięknym stylu.
A wydawało się, że wpadnie tu bramka na wagę zwycięstwa. Brawo!
Oto definicja wysokiego pressingu, proszę Państwa. Odbiór w ofensywie. Może być groźnie. No i koniec meczu. Miejscowi kibice muszą zadowolić się remisem.
Szkoda.